Siema, minęło już parę dni od trailera Wiedźmina 4. Pojawiło się trochę nowych informacji. Ja w tym czasie odbyłem sesję jogi, medytacji, psychomancji, zdałem kurs obserwatora wysychającej farby i zjadłem pół paczki tabletek, tych fioletowych, tych mocniejszych. Więc dziś możemy przyjrzeć się i rozważyć, co będzie, na co i po co, a na co to komu w Wiedźminie 4.
A dlaczego? Dlaczego?
Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że Ziiramen jako główna bohaterka Wiedźmina cieszy mnie tak, jak cieszyłaby mieszkającego na pustyni Beduina świąteczna paczka z workiem piasku. Ale to nie znaczy, że będę siedział obrażony w swoim zacietrzewieniu wobec tego, co się wydarzyło, bo lubię rozkminiać gry i to, czego jeszcze nie wiadomo. Zwłaszcza, że książki i poprzednie gry z wiedźmińskiego uniwersum mam otrzaskane od dechy do dechy. A granie zaczęło się od tego, że siostra poleciła mi jedynkę, w którą grałem taki nieprzekonany do tego topornego systemu walki, aż coś mi się przełączyło we łbie, jak minąłem strażnika w zbroi w Wyzimie, który rzekł, cytuję, dupa mnie swędzi. To mnie tak zaskoczyło, że w pierwszej chwili myślałem, że się przesłyszałem, że znowu głosy, bo za mało tabletek. No nigdy wcześniej nie słyszałem tak ostentacyjnego tekstu w żadnej grze. Ale okazało się, że się nie przesłyszałem i zacząłem się zastanawiać, co jeszcze usłyszę i jaki to faktycznie może być problem, jak cię dupa swędzi w pełnej zbroi. Tak więc w taki oto sposób zaczęła się moja miłość do wiedźmińskich gier i nie wypali jej jeden trailer, zatem przejdźmy do materiału. Ale najpierw jeszcze dwie tabletki. Lecimy. Na wstępie pytanie podstawowe. Czy można skonstruować fabułę tak, by pominąć, odrzucić, zignorować wątki z wcześniejszych odsłon gry? No pewnie, że można, bo wszystko można, jak się bardzo chce, ale nie pasuje to do stylu cdprojektred i ich fabularnej konsekwencji, więc najprawdopodobniej gdzieś na wczesnych etapach Wiedźmina 4 wydarzy się scena podobna do tej, którą mieliśmy w trójce. Gdy Geralt, siedząc na berżerze... Na czym? No na tym krześle, był przesłuchiwany przez Morvrana Vorisa. Tym razem, jako Zireael, będziemy odpowiadać na pytania dotyczące minionych wydarzeń i w ten sposób dopasujemy niektóre elementy historii do tego, co będzie się działo w czwórce. Tymi elementami będą naturalnie trzy z możliwych zakończeń Dzikiego Gonu oraz przynajmniej jeden z najistotniejszych z punktu widzenia Ziiramen wątek poboczny, czyli kwestia Nilfgaardu. Jako że główna bohaterka jest córką cesarza skaczącego na kurhanach wrogów w rytmie Don't You Know Pump It Up Emila von Emreisa,
Kupiec korzenny Emhyr var Emreis. Kupiec? Korzenny. Aha.
fakt, czy jej ojciec żyje, czy nie, choć nie musi być, będzie dość istotny i to z kilku względów. Po pierwsze, czy Nilfgaard przegrał, czy wygrał wojnę. I tu od razu pada alternatywna odpowiedź, to może nie mieć żadnego znaczenia, ponieważ z wywiadu z przedstawicielami CDP-u dowiedzieliśmy się kilku rzeczy, a między innymi tego, że miasteczko, które widzimy na trailerze, będziemy mogli odwiedzić, a znajduje się ono na dalekiej północy. Tak więc nawet jeżeli sytuacja polityczna wygląda tak, że Nilfgaard podbił całą północ, mogli oni po prostu zmusić te kraje do złożenia hołdu lennego. Są więc teraz częścią cesarstwa, ale wciąż mają swoje wewnętrzne problemy, poglądy, zwyczaje, tak jak to było w przypadku Toussaint, które mimo oficjalnej przynależności do Nilfgaardu pod wieloma względami funkcjonowało jak całkowicie odrębne państewko, mające nawet swoją księżną i swoje prawa. Nie byłoby żadnego problemu, żeby przy wyborze przeszłości dać Nilfgaardowi wygrać, bo takie krainy, szczególnie gdzieś daleko na północy, mogłyby płacić podatki swoim władcom, ale wciąż pozostać w oryginalnym słowiańskim klimacie, przynajmniej w czasie wydarzeń z gry, które dzieją się, cytuję, few years later, czyli kilka lat po wydarzeniach z trójki. Natomiast w przypadku przegranej Nilfgaardu, północ zostaje północą, nie ma problemu. To gdzie jest problem? No, w przypadku kontynuacji historii z punktu widzenia tego, że Ziraramen została cesarzową. Bo wiecie, jak ktoś zostaje cesarzem, to jego mordę, mniej więcej przynajmniej, kojarzy większość cywilizowanego świata. Ale jeżeli większość gry będzie się działa na odległej północy, gdzie wieśniaki coś tam słyszały, ale nikt nic dokładnie nie wie, to znów można ten problem zignorować. A może nawet strywializować go z perspektywy Zireael. Jak? A tak, że na przykład jeżeli ktoś rozpozna w niej byłą cesarzową, to ona wybuchnie śmiechem i powie: tak, wieśniaku, na kolana przed cesarzową. No obróci wszystko w żart, bo przecież z perspektywy wioskowych NPC-ów nie mających dostępu do mediów społecznościowych będzie to brzmiało absurdalnie. Gdzie cesarzowa Nilfgaardu szlajająca się po jakichś zabitych dechami dziurach, brodząca w bagnie za utopcami dla paru koron? Przy pozostałych dwóch zakończeniach nie ma problemu z rozpoznawalnością bohaterki, za to jest inny kłopot. Z uwagi na to, że w każdym zakończeniu Zireael wchodzi do portalu na wieży jaskółki, by powstrzymać białe zimno, większość ludzi uznała, że utraci ona swoje moce w wyniku tego wydarzenia i dlatego zostanie wiedźminką. Ale to by miało sens tylko w przypadku jednego zakończenia, tego, w którym już jej nie spotykamy. Chyba że rozwiążą to w taki sposób, że będzie traciła moce po czasie czy coś. Ale to wszystko i tak w sumie nie ma znaczenia, bo CDP powiedziały, że ostatnim kanonicznym spotkaniem bohaterów była Biba u Geralta w Corvo Bianco, po której w ich wersji wydarzeń Geralt został w Toussaint. Więc albo wprowadzą alternatywną wersję zakończenia, w której Ciri traci moce po kontakcie z białym zimnem i już, albo dojdzie do tego w wyniku zupełnie innej sytuacji. Jakiej? Wiedźmińskie uniwersum daje szereg możliwości. Klątwa rzucona przez zawistnego maga, na przykład jakiś ostatni zryw elfów NL z Dzikiego Gonu, kaprys pana Lusterko czy działanie samej Zireael. Nie zapominajmy, że może ona podróżować przez przestrzeń, czas i wymiary, więc mogła trafić do świata, który w jakiś sposób pozbawił ją mocy, z którego wróciła ostatnim skokiem do siebie, lub Nie wróciła, a świat z Wiedźmina 4 jest niemalże lustrzanym odbiciem jej oryginalnego świata, jednak odbiciem, które pozbawiło ją mocy i w którym utknęła. Biorąc pod uwagę kanoniczną opcję z wymiarami, to tu można wykombinować cokolwiek. Dla tych, którzy nie czytali sagi Sapkowskiego i o tym nie słyszeli, tutaj ciekawostka. Zireael była przez krótką chwilę w naszym świecie. Tym naszym świecie, ale zamiast trafić trochę później i zostać tiktokerką, trafiła trochę wcześniej i znalazła się w jednym z najweselszych czasów naszej historii. Wszędzie wokół niej walały się pokryte czarnymi ropniami zwłoki zwierząt i ludzi. Zaswędziała ją ręka, więc przerażona zarazą natychmiast uciekła i tak przywlokła do wiedźmińskiego świata dżumę, która przystosowała się do nowej rzeczywistości, mutując do postaci choroby znanej jako Katriona. Także jakieś opcje odnośnie utraty mocy mamy za sobą, to teraz nabycie nowej mocy. Jak Zireael została wiedźminką, skoro próby traw przeżywało tylko około 3-4 na 10 młodych chłopców? Najprostsza linia oporu przeżyła już, bo ma krew Lary Dorren, bo jest źródłem mocy, które pomogło jej przetrwać i tak dalej. Moja linia oporu? No bo jak już ją mamy, to wymyślmy coś ciekawszego. Nie przetrwała. Umarła w trakcie próby traw, ale jako że pozostała w niej resztka mocy, wykonała ostatni skok między światami. Mianowicie skok z duchowego świata astralnego, gdzie jej esencja szykowała się już do dalszej podróży, z powrotem do ciała, które ożyło dzięki mutagenom. Mało odjechane? To panato. Zireael przeżyła próbę traw, bo była młodą dziewczyną, gdy do tego doszło, bo to nie jest ta sama osoba, tylko jej kopia, która pozostała w niemal identycznej rzeczywistości po skoku w młodym wieku i rozszczepieniu swego istnienia na dwie części, z której jedna została w tym alternatywnym świecie. Zbyt poryte? No to przeżyła, bo była odporna i już, ale żeby było ciekawiej, to była bardziej niż odporna, co byłoby kanoniczne nawet w odniesieniu do książek, bo Zireael piła zaklętą wodę driad z Brokilonu, która normalnie przemieniała każdą kobietę w driadę, a na nią nie zadziałała w ogóle. Więc doszło do bezprecedensowego wydarzenia, w którym podane mutageny nie przynosiły żadnego skutku. I tutaj naturalnie pojawia się potencjał na dramatyczną scenę, w której mutageny nie działają i nie działają. Jakiś wiedźmin wydziwia, dokłada, jakaś czarodziejka czaruje, kombinuje, jakiś alchemik miesza, doprawia, ale mimo starań nie ma żadnej reakcji. Aż jakiś dodany jeden specyficzny składnik w końcu przełamuje uparte DNA i rozpoczyna się pełen agonalnych wrzasków proces wiedźmińskiej metamorfozy. Proces, który został wdrożony w życie, gdyż Zireael utraciła swoją moc i potrzebowała czegoś do walki z potworami. Cały czas się tego trzymamy i pewnie o to chodzi, ale niekoniecznie, gdyż możliwe jest wiele innych alternatyw, pośród których znajduje się taka. Utraciła moc w wyniku przeprowadzenia próby traw. Rodzi to pytanie, po co rezygnować z takiej mocy dla zostania wiedźminem, przecież to jest totalny downgrade. Odpowiedzią może być krew. W Wiedźminie 3 wielokrotnie było powtarzane, że źródłem jej mocy jest jej krew.
A wiedźmińskie mutageny metamorfują w pewnym stopniu emocje i psychikę, a przede wszystkim w ogromnym stopniu ciało, w tym krew. Przekształcając swoją krew, Zira porzuca przeszłość, łamie przeznaczenie niszczyciela światów, odcina możliwość odnalezienia przez kolejny szczep upartych elfów NL, który nagle wyrósł z kolejnego wymiaru i znów nie dają jej w spokoju tłuc utopców i tak dalej. Dopiszcie sobie kolejne powody, może być tego od groma. Wystarczy, bo już mi się tabletki kończą, a te fioletowe to drogie są, panie, to nie są tanie rzeczy. To teraz świat. Wiadomo, że będzie wcześniej wspomniane miasteczko na dalekiej północy, więc wiadomo, że będzie daleka północ. Poza Góry Smocze raczej nie wyjdziemy, chyba że w jakimś pobocznym wątku poprzez pomniejszą miejscówkę, więc najprawdopodobniej jedną z głównych lokacji gry będzie Powis, Kovir, Narok, Velhad, Talgar, Jamurlak, Kreiden, Maleore, Cairngorm, Hołopole lub Kaedwen. I związane z tymi lokacjami Zatoka Praksedy, Łukomorze, wspomniane wcześniej Góry Smocze oraz Góry Pustulskie i Sine. Jako że niemal w centrum tych krain znajduje się Blaviken, a jak wiemy Geralt z Rivii to również rzeźnik z Blaviken, to stawiam na to miasto jako istotny neksus łączący wiedźmińskie szlaki północy i jedną z ważniejszych lokacji w grze. No i że jest tam ta zatoka i Łukomorze, to jako kolejny prawdopodobny wątek związany z tymi lokacjami dorzuciłbym kult ludzi morza i powrót rasy Wodianoi z jedynki. Dobra, lecimy, bo nie ma czasu. Czas to korony, floreny i inne waluty dalekiej północy. Gameplay. Na start klasyk. Mamy dwa miecze. Jeden na potwory, drugi na cymbały. Wiadomo, znaki będą, bo skoro laska ogarnia bardziej złożoną magię, to musi ogarniać wiedźmińskie znaki, które w lore są jedną z najprostszych metod na porządkowanie energii chaosu. Także dochodzi bardziej skomplikowana magia żywiołów i łańcuch. To najpierw ogólnie, uwzględniając, jak bardzo CDP rozwinęły drzewka umiejętności w Cyberpunku w stosunku do Wiedźmina 3, plus fakt, że przy czwórce pracuje większość ludzi z Cyberpunka, niemal pewne jest to, że możliwości rozwoju postaci nie będą raczej ziały biedą. Drzewka umiejętności. Biorąc pod uwagę to, co było pokazane w trailerze, wygląda na to, że poza klasycznym rozwojem robienia mieczem, babrania się w alchemicznych ziółkach i rzucania znaków, pojawi się opcja progresu zdolności magicznych poza granice tego, co widzieliśmy we wcześniejszych odsłonach i tutaj na pewno wchodzi w grę książkowo-kanoniczne korzystanie z magii jako esencji, którą pobieramy z jednego źródła, by przekształcając energię owego źródła, użyć ją do swoich celów, takich jak cios esencją wody, a następnie wprowadzenie w nią napięcia elektrycznego. W trailerze jest to przedstawione jako bezpośrednia interakcja postaci z elementem środowiska, co jest jednym z jak dla mnie wciąż kompletnie niewykorzystanych i niemalże porzuconych pomysłów w grach. Wiem, że pierwsze, co przychodzi do głowy, to fakt, że takie interakcje są niepraktyczne, bo wtedy określonych umiejętności możemy używać tylko w danych miejscach. Ale moglibyśmy używać ich w danych miejscach z większą efektywnością. Nie, że bylibyśmy całkowicie bez tych źródeł od nich odcięci.
Takie zależności mogłyby spowodować, że znacznie więcej uwagi poświęcalibyśmy na to, co jest wokół nas, zamiast jak przeważnie biegać przez lokacje albo walcząc, nie biorąc ich zupełnie pod uwagę. Przepaście, stalaktyty, źródła mocy, księżyc, deszcz, ognisko – wszystko to mogłoby zostać zgrabnie wykorzystane, pogłębiając naszą imersję, wciągając nas w świat, jego zmienność, płynność, żywioły i tak dalej. I tutaj będąc przy żywiołach, przejdźmy od razu do łańcucha. Po raz pierwszy pojawił się w trailerze do Wiesia jedynki, ale w grach nie zobaczyliśmy go jak dotąd nigdy. Teraz to się na pewno zmieni, bo zbyt duży nacisk został na tę broń nałożony w filmie zapowiadającym grę. Zbyt efekciarskie to było, żeby go nie wprowadzić do finalnej produkcji. Zacznijmy od tego. Myślę, a przynajmniej mam nadzieję na jakąś innowacyjność na tym polu, że sam łańcuch nie będzie tylko lasem do pętania przeciwników. Przynajmniej jak ja bym był odpowiedzialny za warstwę możliwości tego oręża, to zrobiłbym tak. Łańcuch jak miecze. Zaczynamy z dziadowskim, pordzewiałym kawałkiem zerwanym ze starej kotwicy małej łódki, by w trakcie gry ulepszać go, usprawniać, wzmacniać łączenia, wymieniać zakończenia na różne typy, pokrywać srebrem, czynić lżejszym, szybszym, wytrzymalszym itd. Aż do stanu, gdy fizycznie byłby sam w sobie nie tylko finisherem, którego używamy, by spętać wroga na koniec walki i dobić, a samowystarczalną, zabójczą bronią i quality of life bajerem, służącym nam na wielorakie sposoby w najróżniejszych sytuacjach. Do spętania z paskudnie zagiętym hakiem wbijającym się w ciało, błyskawicznego uderzenia mini srebrnym tępym młotkiem na końcu, obrażeń obszarowych, gdy wywijając nim dookoła z ogromną prędkością cielibyśmy krótką maczetą zamontowaną u zwieńczenia, do wspinaczki, przekraczania karkołomnych wąwozów, tłuczenia kochanka itd. No i oczywiście kolejna droga jego rozwoju to magia. Nasączanie mocą żywiołów ognia, lodu, prądu, chaosu, nekromancji do przywrócenia spętanego trupa jako swego miniona, rozszczepienia na wiele innych eterycznych łańcuchów pętających hordy wrogów ze sobą, co znacznie utrudniałoby te latanie w te i we w te grupką utopców, bo zaczęłyby się śmiesznie przewracać o siebie. Chciałem jeszcze powiedzieć o kolejnej opcji rozwinięcia umiejętności używania łańcucha z konia do na przykład walki z ogromnymi przeciwnikami i może by to było satysfakcjonujące, ale nie chce mi się w to bardziej zagłębiać, bo szczerze to mam dość konia. Wszędzie ten koń. Już się nakoniowałem w Eldenie i chyba mi starczy. Co nie zmienia faktu, że pędzenie galopem między nogami olbrzyma, plątając mu w międzyczasie kończyny, by finalnie rozpędzić się i go przewrócić, brzmi ciekawie. Albo spętać typa, nie olbrzyma, bo wtedy to koń by na fistechu musiał jechać, mniejszego typa i wlec go za koniem celowo między jakimiś skałkami, żeby się tak zabawnie obijał i wyglądał coraz lepiej z każdą kolejną chwilą tej uroczej przejażdżki. W sprawie gameplayu chciałbym jeszcze na moment wrócić do alchemii i wysnuć teorię odnośnie pewnego elementu trailera w odniesieniu do tego, co mówiłem wcześniej o Szczerze mówiąc, wątpię, żeby to miało jakiś związek, ale nie chcę nic zatrzymywać dla siebie, bo jak po wyjściu gry jakikolwiek aspekt moich bajań się spełni, to będę mógł powiedzieć a. Więc Zira ma dużą flachę, znacznie większą niż Geralt. Nie wiem, czy to wynik życiowych problemów, ale tak se ubzdurałem, że skoro ona ogólnie jest odporna, to może musi więcej tych eliksirów chlać, to i większe flachy nosi. I nie byłaby to tylko kwestia kosmetyczna, ale też gameplayowa, bo z czasem, jeżeli postanowilibyśmy rozwinąć drzewko alchemii, moglibyśmy nauczyć się warzenia koncentratów tych eliksirów. Flachy byłyby coraz mniejsze, coraz więcej moglibyśmy ich mieć przy sobie w trakcie walki, nie ograniczając swej mobilności. Coraz szybciej moglibyśmy se chlapnąć i przejść do działania. Biorąc pod uwagę odporność Zira Ramen na wody Brokilonu, ma to jakiś sens, nawet jeżeli jest ona w formie wiedźmińskiej. To może brzmieć jak przesada, takie nawiązywanie do detali, ale weźmy pod uwagę, jak wiele było szczegółowych, subtelnych elementów, ukrytych przekazów, easter eggów, przeplatających się lorowych nawiązań w poprzednich wieśkach i cyberpunku. Ostatni aspekt gameplayu, drzewko odrodzenia, przypomnienia czy tam przywrócenia, czyli ponowne rozwijanie przepadłych umiejętności, które jednak nie wygasły całkowicie i tutaj chyba najciekawszy byłby teleport. Może nie, że takie skakanie cały czas, bo to by mogło zepsuć walkę, no chyba że ktoś chciałby się tak finalnie rozwinąć w tym drzewku, ale od czasu do czasu na przykład. Zerkamy z jakiegoś bagna na szczyt góry, wiemy, że musimy tam wleźć, no to zamiast leźć, cyk, teleporcik i po sprawie. Będzie się ładował następne 24 growe godziny, ale oszczędził nam wspinaczki. To teraz fabuła. Co wiemy? Cytat. Dzień i noc mija, a krew starszych pozostaje taka sama. Elder Blood. Nawiązanie do krwi na odwrocie monety. Cóż to może oznaczać? Może to, że mimo prób traw i nie wiadomo czego jeszcze, moce głównej bohaterki pozostają jedynie uśpione i można je przebudzić. Wcześniej wspomniałem, że jeden z deweloperów w trakcie wywiadu powiedział, że Wiedźmin 4 dzieje się few years later, czyli kilka lat później, ale gość przeprowadzający wywiad stwierdził, że było to powiedziane z pewnym przekąsem, jakby zahaczającym o sarkazm, więc te kilka lat to może być dużo więcej. Jedyna rzecz, która do mnie przemówiła z tego wywiadu, to następujące zdanie. Cytuję. Staramy się, by nowe światy były nie tylko większe, ale głębsze. Koniec cytatu. Wiemy, jakim problemem stały się gigantyczne, rozlazłe, nudne, otwarte światy w grach, więc tak, to jest istotne. Bardzo. Na 100% w grze pojawi się Geralt, który aktualnie przebywa w Toussaint, gdzie zajmuje się winem, cokolwiek ma to oznaczać. Możliwe więc, że jak przybędziemy do Toussaint, by go odwiedzić, to Geralt będzie w kiepskim stanie.
Andrzej Sapkowski pozostaje w kontakcie z CDP-ami, niedawno odwiedził ich studio i rzekomo był zadowolony z tego, co ujrzał na temat Wiedźmina 4, ale oficjalnie w żaden sposób nie uczestniczy w tworzeniu historii ani żadnego innego elementu tej produkcji. Poza tym, jak wiemy po Netflixowym placku po wiedźmińsku z szyszek i żwiru, Sapek jak dostaje jakiekolwiek udziały od kogokolwiek, to jest zadowolony, więc żadna informacja. Na koniec coś, co niby jest jasne, ale nie całkiem. Wiemy, że mamy Szkołę Rysia, ale czy jest to organizacja non-profit prowadzona przez samą główną postać, czy cała konkretna szkoła z zamkiem, wiedźminami i tak dalej, nie wiadomo. Jakbym miał obstawiać, skoro jest odlany medalion, jest nowy Wiedźmin, jakby nie patrzeć, to czemu miałoby nie być nowego zamku i innych nowych wiesiów? Poza tym przypuszczam, że CDP zdają sobie sprawę, jak ludzie odbierają Kaer Morhen, dom w odległym zakątku dzikiego, wrogiego świata. Taki hub w postaci zamku to jest coś, co bardzo związuje ludzi z danym tytułem, więc stawiam, że będzie nowy zamek Szkoły Rysia. Będą nowi Wiedźmini. Czekaj, ale tu jest problem. I to spory, bo jeżeli mielibyśmy nowy zamek stworzonymi nowymi Wiedźminami, którego, bo ja wiem, dyrektorką, założycielką, no na pewno kluczową figurą jest nim Ziraramen, to musieliby albo jakoś rozwodnić, udoskonalić próby traw, żeby dzieci nie umierały, albo nadać głównej bohaterce pewien niemoralny aspekt poprzez bycie kimś, kto jest bezpośrednio związany z takim procederem. Nie ma szans. W takim razie Szkoła Rysia, jeżeli by funkcjonowała, to na jakichś innych zasadach. Albo faktycznie z jakimiś bezpiecznymi <laughs> próbami traw, co odbierze im ten okrutny, kanoniczny sznyt. Albo jako na przykład zrzeszenie wiedźminów, którzy jeszcze żyją. A może będą mieli jakiegoś maga chronomantę, który będzie ogarniał i będzie wiedział, jak kogoś dotknie, czy przetrwa próbę, czy nie. Więc ci, co by nie przetrwali, to won z zamku albo do roboty na zamku. Ciężka kwestia. Wszystkie akcje z przywróceniem szkoły i dziećmi zdają się bardzo problematyczne, a najgłupsza jest chyba rozcieńczona próba traw, na przykład stopniowo przystosowująca kandydatów do zmiany, bo wiedźmińskie uniwersum jest brutalne i komu by się tam chciało tak babrać z sierotami. Chociaż mogłoby to mieć sens z perspektywy efektywności tworzenia wiedźminów. Dobra, to tyle na razie. Jak ci się podobało, zostaw coś po sobie, a jak nie, to dzięki, że wytrwałeś. Powodzenia na szlaku do roboty, albo do szkoły, albo z psem, albo do Lidla, bo gdzie my możemy być na szlaku. Pozdro!